Tomasz Kammel niedawno wywołał kontrowersje komentarzami o późnym macierzyństwie Joanny Kurskiej. Teraz żona Jacka Kurskiego odpowiedziała mu dobitnie. Przy okazji pokazała nowe zdjęcia córeczki. Wypowiedź Tomasza Kammela o cudzie życia, odnosząca się do ciąży Joanny Kurskiej, do dziś wywołuje przeróżne komentarze. Wszystko miało miejsce podczas koncertu wielkanocnego Andrei Bocellego, emitowanego na antenie T V P. Prezesem Telewizji Polskiej był wtedy jeszcze Jacek Kurski. Bocelli zatytułował swój koncert Cud Życia. I to bardzo pięknie wpisuje się w ducha świąt Wielkiej Nocy. Ale nie tylko. Wpisuje się również w to, co widzę na sali, bo cud życia jest choćby w pierwszym rzędzie. A wraz z cudem jego rodzice, Joanna i Jacek Kurscy, powiedział ze sceny Tomasz Kammel. czterdzieści osiem-letnia Joanna była wtedy w ciąży ze swoim trzecim dzieckiem, a pierwszym z prezesem T V P. Jak teraz o sprawie wypowiadał się Kammel na kanale Zero Krzysztofa Stanowskiego. Tomasz Kammel od września tego roku współpracuje z kanałem Zero Krzysztofa Stanowskiego. trzeciego października pojawił się w jednym z programów jako gość. W rozmowie ze Stanowskim nazwał swoją wypowiedź o cudzie życia dość niewybrednie, bo swoją największą wpadką. Nieprzychylnie mówił też o strategiach propagandowych, obecnych w T V P zarządów Kurskiego. Natomiast jeśli chodzi o cud życia, to pamiętaj, to w ogóle nie była sprawa jakkolwiek telewizyjna. To nie była sprawa realizacji jakichś celów telewizyjnych i spraw politycznych. To była po prostu historia typu, oksytocyna eksploduje, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, przyprowadziłem żonę w dziewięć miesiącu ciąży, która ma prawie pięćdziesiąt lat. Ja jestem grubo po pięćdziesiąt przecinek c i będziemy mieli dziecko. Asia, jego żona, miała prawie pięćdziesiąt lat. I on strasznie chciał to uczcić. Kammel stwierdził, że żałuje, iż nie zniechęcił Kurskiego do pokazania w telewizji wspomnianej sceny. To była moja największa wpadka w sumie. Nie mam żadnych innych, bo raczej się dość dobrze pilnowałem, a poza tym ja jestem mądrym człowiekiem, mówił w rozmowie ze Stanowskim. Jak zareagowała na to Kurska? Żona byłego prezesa zamieściła nową, już drugą odpowiedź, skierowaną do byłego pracownika T V P. Joanna i Jacek Kurscy wzięli ślub kościelny w dwa tysiące dwudziestym, kiedy już obojgu udało się unieważnić poprzednie małżeństwa. Oboje mają z nich dzieci. W przypadku Kurskiej, w przeszłości Klimek, są to dwaj synowie, dorosły Kacper i trzynastoletni Filip. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na świat przyszła Anna Klara Teodora, córka Joanny i Jacka. Tuż po emisji rozmowy Kammela i Stanowskiego, Kurska grzmiała w sieci, Kanał Zero to faktycznie jedno wielkie zero. Tomasz Kammel i Krzysztof Stanowski rozprawiający o wieku kobiety w ciąży. Dno dna.
P S Tomku, cud życia serdecznie cię pozdrawia, napisała Joanna, pokazując zdjęcie dziennikarza z jej córeczką, wtedy jeszcze malutką. Dziś zamieściła w sieci kolejny wpis. Tym razem Kurska pokazała nowe zdjęcia Anny Klary. Dziewczynka rośnie jak na drożdżach. Urodziłam troje dzieci. Każde z nich jest cudem. Najstarszy syn, Kacper, był wcześniakiem. Umierał, a ja z nim podczas pierwszego porodu. To, że żyjemy, jest cudem. Dziś jest wspaniałym, mądrym mężczyzną, opiekuńczym i kochającym Anię i Filipa. Jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie i dziękuję Bogu za swoje cudowne dzieci każdego dnia. Nauczyłam się cieszyć ze wspólnych chwil, późne macierzyństwo daje większy dystans, już tak się nie spinam, bo wiem, co jest ważne. To, że budzimy się rano zdrowi, że mamy siebie, kochamy się, i że zjemy rano wspólnie śniadanie. Urodziłam Anię, gdy miałam czterdzieści osiem lat i jestem z tego dumna i pozdrawiam wszystkie mamy w podobnej sytuacji. Moje późne macierzyństwo to temat na książkę, ogłosiła Joanna. Wpis na Facebooku skomentowała Elwira Make, czyli Elwira Smilgin, Brodzik, wokalistka disco polo, która późno została mamą. Zgadzam się. Wokół nas jest całe mnóstwo cudów. Małych, zwykłych cudów, których najczęściej nie doceniamy. Rachunek wdzięczności za miniony dzień pozwala je dostrzegać i pielęgnować, dodała piosenkarka. Żywiołowo na post Joanny Kurskiej zareagowali też internauci, zostawiając pod nim sporo pokrzepiających komentarzy. A co wy sądzicie o tej sprawie?